Dzień dobry, witam na filmie z serii odpowiedzi na pytania. Moi drodzy, jak zadawać pytania do moich kart macie opisane mniej więcej na dole w opisie filmu. Tam również znajdziecie mój adres mailowy. Wszelkie informacje dodatkowe udzielam w mailu, także zapraszam do kontaktu, jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem indywidualnym. Dzisiaj mam pytanie od pani Wioli. Chodzi tutaj o <clears throat> rozkład partnerski. I już patrzymy, czy się pogodzimy i czy mamy szansę stworzyć coś razem. Już patrzymy. Czy się pogodzimy, szansę stworzyć coś razem. <clears throat> Mhm. Patrząc teraz na te karty, ja widzę, że on sięga myślami do przeszłości, czyli jest prawdopodobne to, że, że albo on żyje w, w ogóle w, w takim świecie tak jakby nieteraźniejszym, tym bardziej, że tutaj mamy jeszcze w sercu siódemkę kielichów, czyli sam nie wie, czego chce, tak? Bo, odtwarza to, co było w przeszłości, wspomina to, co było w przeszłości, tak? Mimo że on by być może chciał podążać w kierunku czegoś nowego, czegoś od początku, czegoś, co by dawało czystą kartę, prawda? Ale on w sercu, on nie jest sprecyzowany, jeżeli chodzi o, o uczucia, o serce. On sam nie wie, czego chce i być może ma też więcej opcji mm, do wyboru. Już zaraz zobaczymy dalej. E, W przeszkodzie jest karta świata. Karta świata może mówić o tym, że trzeba coś zakończyć, tak, żeby móc zacząć coś nowego. Też mówi o tym, że pewne doświadczenia, tak, które y, macie za sobą, powodują, że y, doświadczenia, mądrość też, tak, mądrość powoduje to, że tak jakby ciężko wam było obojgu, albo jemu, albo pani, zacząć wszystko od początku. Po prostu za dużo się wydarzyło. Czyli to by trzeba przeprac- przepracować. Należałoby zacząć od początku wszystko. Czyli zapominamy o tym, co było w przeszłości, tak? I nie bazować na, y, to znaczy tak, bazować na doświadczeniu, brać y, pod uwagę, nie popełniać tych samych błędów, co y, w przeszłości. Ja przy pani widzę innego mężczyznę, ale zaraz zobaczymy, co jest jeszcze do przepracowania. Kobieta jest do przepracowania. W ogóle inny, inny całkowita transformacja, czyli nie może być ten związek, jeżeli byłby budowany, tak? Nie może być po staremu, tak jak właśnie ten, trzeba zakończyć pewien etap, tak? Jest karta śmierci, trzeba by budować zupełnie od początku, na innych warunkach, na innych zasadach, nie popełniając tych samych błędów. Jakieś sprawy rodzinne są również w przeszkodzie i na ten moment kobieta również um, może być tą energią przeszkadzającą, tak? To może być ktoś z rodziny, tak? Bo tutaj mamy dziesiątkę monet też, tak? Ale niekoniecznie. W każdym razie mężczyzna musi się określić, on musi wiedzieć, czego chce. Musi, jego serce musi wybrać, kto, kogo, kogo potrzebuje. Wspomina przeszłość, chciałby budować, ale nie wiem, czy jest dojrzały do tego, żeby to robić. Dojrzały na tyle, żeby nie popełniać tych samych błędów, tak, co w przeszłości. A, i zupełnie w cudzysłowiu uśmiercić przeszłość i tak aby narodzić się na nowo. Ja tutaj widzę uczucie oczywiście z, z Pani strony i taką chęć, no właśnie, uregulowania pewnych rzeczy. Przyszłość tego związku. Czy macie szansę coś stworzyć? Myślę, że nie. Myślę, że nie. To będzie tak wyglądało, że teraz będzie odpoczynek, tak? Być może on albo pani będzie chciała odpocząć od tego wszystkiego, co było i jest. Później mamy takie, że Będziecie czuć albo pani, albo on, albo obydwoje taką potrzebę zawłaszczenia siebie nawzajem. To też nie jest dobre, bo to jest taka kontrola, tak? Trzymania siebie bardzo mocno przy sobie. Potem może być praca nad tym związkiem, jak najbardziej. Możecie chcieć próbować. Być może on też będzie chciał w jakiś sposób coś poprawić w swoim zachowaniu, poprawić w, w sposobie myślenia, tak? Wybrać coś. Ale w efekcie mamy piątkę kielichów i dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy zakończa pe- pewne sprawy, definitywnie, tak? Ale ja pani Wiolu powiem pani tak, że przy pani jest inny mężczyzna, tak? Czyli tak jakby wychodzi pani naprzeciw innym mężczyznom. Przep- nas należało, mam wrażenie, że należałoby wszystko zmienić. Będą próby poprawy z jego strony, tak? Ale to wyjdzie wszystko na niestety na brak stworzenia prawdziwego, stałego, zgodnego z, z waszymi przekonaniami, z pani przekonaniami związku. Życzę wszystkiego dobrego i no przykro mi, no tak karty pokazały. Pozdrawiam serdecznie.